Pięć rzeczy, których nie wiesz o polskiej fladze. 2 maj to święto flagi Rzeczpospolitej oraz Polaków i Polonii za granicą. Prawdopodobnie nie wiesz o tym, że to jedno z najmłodszych świąt narodowych. Zostało wprowadzone 2 maja 2004 roku, czyli dzień po tym, jak wstąpiliśmy do Unii Europejskiej. Tego dnia świętujemy nasze symbole narodowe, wywieszamy flagi i eksponujemy je w różnych miejscach. Ale nie zawsze tak było. Dlaczego obchodzimy święto flagi 2 maja? Cofnijmy się do czasów PRL, kiedy to władze bardzo dbały o to, żeby flagi wywieszone na 1 maja, czyli święto pracy, znikały z polskich miast przed 3 maja, czyli świętem Konstytucji, które wtedy zostało zniesione. W związku z tym w 2004 roku wprowadzone święto flagi miało połączyć obchody 1 i 3 maja i stworzyć takie piękne, trzydniowe święto w maju. I chyba na to nie narzekamy, bo tradycja majówki bardzo weszła nam w krew, prawda? Biel i czerwień to symbole Rzeczpospolitej od 1831 roku, ale te kolory były używane już dużo, dużo wcześniej w herbach i sztandarach. Biel to symbol czystości i dobroci, a czerwień to symbol dostojności, majestatu i potęgi. W formie, jaką znamy dziś, polska flaga funkcjonuje od 31 grudnia 1980 roku. Uważaj, jakiej flagi używasz. Ta z godłem może być używana wyłącznie przez placówki dyplomatyczne i statki morskie. Zatem wszelkie flagi z dopiskami Polska albo z orłem, no niestety nie są prawidłowe. Na co dzień używamy prostej biało-czerwonej flagi. Tylko pamiętaj, żeby jej nie obrócić, bo wtedy wyjdzie ci flaga Indonezji albo Malty. Polska flaga ma swoją etykietę. Istnieją konkretne zasady, jak można jej używać i jak może być eksponowana. Należy traktować ją z szacunkiem i nie można jej używać jako tło do reklam, ubrań czy gadżetów. Znaliście te ciekawostki o polskiej fladze? Koniecznie dajcie znać w komentarzach pod tym filmem i napiszcie też, jak wy świętujecie i gdzie świętujecie ten wspaniały dzień. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Polskiej Flagi. Niech te barwy nas zawsze łączą. I subskrybujcie po więcej.